Tak.
Uwaga, zaczynam.
Dobra.
Poszło.
Ale ja nie wiem, czy to w ogóle ruszy. Okej.
Jakiś komentarz może, co?
Tak. To jest pierwsza próba nawiązania łączności z helikopterem. Nie wiem, czy to w ogóle działa, może to jest...
Zakres ustaw odpowiedni.
Zakręt, jak to się robi?
<laughs> Może tym pokrętłem po środku?
Dobrze powiedziane, nie wiem.
Moim zdaniem to trzeba latać i tyle.
Moim też.
Ale to w ogóle nie idzie.
Aha.
No jest włączone niby. Ale to jest... Czemu to jest?
Ten przycisk w rogu może.
Wow!
Czekaj, bo zgubiłem go. <laughs> Mamy UFO! To dawaj w tą stronę, gdzie to tam go, kurde? Zaraz ci spadnie, bo zasięg straci.
Ej, jak to włączam?
<laughs> No, no, ląduje prawie. Powoli, powoli.
Ej, ja nie wiem, jak to się robi.
<laughs> Puść te klawisze! O!
Tak? Żyję!
Co zrobiłeś?
Ej, ja nie wiem, nie umiem sterować.
Pokaż.
Ja bym musiał... To się kręci dalej?
No.
Ja bym musiał za nim biec, bo ja nie wiem.
To weź tam, postaw go.
Ale radocha jest niesamowita.
A którym uruchomiłeś w końcu?
Wiesz co, po prostu ruszyłem do góry i zaczął się kręcić, nie?
Czy to ważne?
No to właśnie, no do góry ruszasz i się kręci.
Boże, ale adrenalina.
A idziesz w dół, no to ci chyba...
Okej. Tylko do czego jest to pokrętło? Jeszcze musimy...
Nie, zapłon włącz najpierw.
No ale jak?
Tu kręcisz wideo. Świeci się tam lampka biała z przodu?
Nie.
No dawaj, odpalaj to UFO.
No ale nie wiem jak!
I od razu parę fotek.
Nie, fotki są odłączone, trzeba kablem przypiąć, nie? Na razie bez tego.
Zaraz będziesz miał po tym. <laughs>
Pewnie tak jak się w nocy helikopterem lata.
Masz lądowisko na bezpiecznym miejscu?
Tak.
No, to stawiaj. Czuję, że polatane?
Ale...
W prawym górnym rogu przycisk. Do czego jest?
Nie, to jest to do czego innego.
Nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Może już się popsuł.
Już tak szybko!
Pokaż to.
Kręcisz jeszcze nie, to już nie kręć, to wyłącz to, bo... Wstyd, ej, czego tam?
<laughs> Nie tak wysoko, w dół leć.
Ej, nie tu! Ej, ale on się ten...
<laughs> Kurwa.
Ej, to było niekontrolowane zupełnie.
A może byś antenę rozwinąłeś.
Wow! Czemu on stoi w miejscu?
<laughs> On się kręci w kółko.
Ale czemu on się kręci?
O. <laughs> No.
To nie jest łatwe, naprawdę.
Chińskie gówno. Ej, do sąsiada nie leć.
Dałem mu, żeby do góry szedł, nie? Ale w ogóle nie reaguje jakby z opóźnieniem trochę.
No.
Do góry, do góry. Nawijaj do góry. Jeszcze się ten w ogóle.
Może tym pokrętłem zakres właśnie ustawiasz, żeby był...
A, może.
Reagował lepiej. Na razie to baletnica.
Czekaj, do czego to pokrętło służy? On do niczego nie służy. Bo na razie ucieka.
O kurwa, nie strasz mnie.
Ej, ale on ucieka!
Przeczytałeś instrukcję obsługi? Chyba nieuważnie. Wej, ląduj, ląduj na trawie. Dół.
Czekaj.
Murek.
Wiesz, on musi tak skrzydła mieć, bo wtedy by się po prostu połamały, nie? Jakby nie. Ale ja nie mogę go kontrolować do końca. Dobra, kto chce teraz?
Pokaż, daj spróbuję. Trzymaj to.